Post przerywany stosuje coraz więcej osób. Czy wiesz, na czym polega? Zastanawiasz się, czy to coś dla Ciebie? Post przerywany to metoda, która zakłada naprzemienne stosowanie okresu postu oraz okno czasowe, podczas którego dozwolone jest jedzenie. W okresach postu należy unikać spożywania nie tylko pokarmu, ale także napoju zawierających kilokalorie, cukier lub inne składniki odżywcze, które mogłyby przerwać post. Do bezpiecznych napoi możemy zaliczyć wodę, czarną kawę, herbatę bez dodatków i napary ziołowe. Istnieje kilka różnych rodzajów postu przerywanego, z których najbardziej popularne to szesnaście na osiem. Polega na ograniczeniu spożywania posiłków do okna ośmiogodzinnego każdego dnia, pozostawiając szesnastogodzinną przerwę na post. Na przykład osoba może jeść w godzinach od dwunastej do dwudziestej, a następne pozostałe szesnaście godzin pości. Post przerywany dwadzieścia do czterech. Ten wariant diety polega na poszczeniu przez dwadzieścia godzin, a następnie spożywaniu pokarmów przez cztery godziny. Jest to wariant, który może obciążać układ trawienny. pięć do dwóch. Ten rodzaj postu przerywanego jest bardziej zaawansowany. Przez pięć dni w tygodniu stosujemy normalną dietę, a przez dwa dni poszczenie. Dla przykładu, od poniedziałku do piątku spożywamy pokarmy tak jak zwykle, a w sobotę i niedzielę pościmy. sześć do jednego. W tym przypadku osoba praktykuje pełen post raz w tygodniu przez cały dzień. Od jednego posiłku do następnego posiłku muszą minąć dwadzieścia cztery godziny. Potencjalne korzyści z postu przerywanego to między innymi redukcja masy ciała. I F może pomóc w ograniczeniu spożycia kalorii, co prowadzi do utraty wagi. Ograniczając spożycie pokarmu w określone dni lub godziny, łatwiej jest uzyskać ujemny bilans kaloryczny. Poprawa zdrowia. Badania sugerują, że I F może poprawić profil lipidowy, a także ciśnienie krwi. Jednak post przerywany nie jest odpowiedni dla każdego. Może prowadzić do nieprawidłowego odżywiania się. Jeśli nie jest prowadzony odpowiednio, I F może wykształcić u nas niezdrowe nawyki żywieniowe lub doprowadzić do zaburzeń odżywiania. Problemy z energią i wydajnością. Duże przerwy w spożyciu pokarmów mogą skutkować niskim poziomem energii. Osoba stosująca I F może odczuwać zmęczenie czy też drażliwość. Dolegliwości ze strony układu pokarmowego. Spożycie dziennego zapotrzebowania w krótkim okresie w wysokości na przykład dwóch tysięcy kilokalorii może doprowadzić do obciążenia układu pro-, pokarmowego i bolesnych dolegliwości. Czy post przerywany to chwilowy trend? Mimo że zyskuje na popularności, zwłaszcza wśród osób poszukujących alternatywnych metod utraty wagi i poprawy zdrowia metabolicznego, jego skuteczność i bezpieczeństwo wymaga dalszych badań.
Polecam stosowanie mniej restrykcyjnych wersji postu przerywanego. Na przykład osiem godzin spożywania pokarmu, szesnaście godzin poszczenia. Ten model żywieniowy sprawdzi się u większości społeczeństwa. Postaw siebie w centrum i wybierz sposoby dbania o zdrowie, które pasują do Ciebie. Centrum od lat wspiera Cię w drodze do zdrowego, pełnego energii i radości życia.